<laughs> Ale to mi się podoba. No i teraz jeszcze pam, pararam, pam, pam. O, a dzień dobry. A dzień dobry. Witam Was z przepięknego miejsca, ze wspaniałego miejsca. Tyle teraz zebraliśmy warzyw, coś wspaniałego, bardzo się cieszę. Dla takich momentów właśnie warto to robić. Coś wspaniałego, coś wspaniałego. Zobaczcie sobie, ile pomidorków, ile właśnie innych warzyw. Dzisiaj będzie przecier pomidorowy, dzisiaj może będą placuszki. Dziękuję Wam za to, że dzięki Wam właśnie mogę robić takie wspaniałe rzeczy. Mogę się z tego tak cieszyć, mogę mieć tego aż tyle, że to będzie coś, to jest coś niesamowitego. No. Dziękuję Wam. Powoli zbliżają się już 2 lata, gdy z Iwonką nie pracujemy już w centrum ogrodniczym. 2 lata, które zmieniły nasze życie. Niecałe 2 lata temu, bo to było w sierpniu, no, okazało się, że już nie będziemy pracowali w centrum ogrodniczym. Różne myśli wtedy były. Postanowiliśmy, że będziemy ryzykować, że pójdziemy na swoje, że spróbujemy się utrzymać z tego kanału, utrzymać ze sprzedaży książek, z wyświetleń, a w zasadzie z reklam, bo YouTube płaci za to, że obejrzymy reklamę, że wy obejrzycie. No i spróbowaliśmy i się udało. Czasami są momenty trudne, gdy no, w zasadzie wszystko się zmienia. Pracowaliśmy, nie pracujemy. Mieszkaliśmy w mieszkaniu, a nagle no, nie mieszkamy. Nie będziemy mieszkali i trzeba szukać czegoś innego. Wynajmować, kupować. Kolejne ryzyko rok temu. Postanowiliśmy też iść za głosem serca. Znaleźliśmy malutki dom, ale za to z dużym polem. I to dom taki, no można powiedzieć wyjątkowy. 52 metry kwadratowe, ale wyjątkowy. Wspaniały dom. Nie zamienilibyśmy tego miejsca na żadne inne. Więc nawet jeżeli w życiu są momenty takie, że wydawałoby się, że bardzo trudne. O, swoją drogą spójrzcie sobie na jakie piękne papryki zaczynają rosnąć. Wydawałoby się, że bardzo trudne. Że no co tutaj z tym robić, z tym mieszkaniem i tak dalej. Dużo zastanowień i ten. Ale trudne chwile mogą przerodzić się w takie właśnie wspaniałe, że widzieliście przed chwilą właśnie szklarnię, jakie mamy piękne zbiory, że widzicie właśnie teraz tutaj, jakie mamy piękne papryki. Pokazywałem piękne pomidory, arbuzy, dynie i tak dalej. Więc życie potrafi zaskakiwać, czasami pozytywnie, czasami negatywnie, ale warto właśnie wierzyć, że będzie lepiej. Warto oczywiście do tego też dążyć. Warto się cieszyć życiem na tyle, na ile możemy, bo czasami jest ciężko, ale warto czerpać radość właśnie choćby z takich momentów, że idziemy sobie tu na spacer, że ja sobie idę, popatrzę na pomidorki, popatrzę na paprykę, na inne warzywa, jak się rozwijają. Nasze życie zmieniło się bardzo, tutaj swoją drogą ogórasy. Będą teraz bardzo duże znowu zbiory. Jestem szczęśliwy. Dobra, jeszcze wam tylko to pokażę właśnie. Ile ogórasów jest tutaj choćby. Ile tam jest, ile tam.
I tak jest wszędzie tutaj. Wszędzie jest mnóstwo ogórków. Nagrywam ten filmik Wam 30 lipca 2025 roku. No jesteśmy właśnie już rok mniej więcej po tym, jak już mamy ten dom i prawie 2 lata, jak już nie pracujemy w centrum ogrodniczym. No i można powiedzieć tak, ciężko pracujemy na to, żeby mieć takie wspaniałe życie. Staramy się tutaj, żeby to jak najlepiej rosło i tak dalej. Na kanale z tymi książkami też. No ale to głównie właśnie dzięki Wam to mamy, więc chciałbym Wam jeszcze raz bardzo podziękować. To jest właśnie takie fajne, że mam nadzieję dajemy Wam jakąś tam radość, wiedzę, a Wy pozwalacie na to, żebyśmy mogli jeszcze bardziej się tym cieszyć, jeszcze bardziej z tego korzystać. No tam w oddali tykwa dla Iwonki sobie rośnie, Iwonka bardzo chciała. A tutaj arbuzy, no jeden, właśnie drugi, tam jest trzeci, czwarty, piąty, mnóstwo. Arbuzy rosną przepięknie. Ciężki jest ten sezon, bardzo trudny, ale jest to też sezon naprawdę fantastyczny. Pięknie wiele warzyw rośnie. Tutaj takie resztki, co były posadzone. Zobaczcie sobie, jak już cebula zaczyna się rozwijać. To jest wspaniałe, że no choćby wczoraj było takie coś. Iwonka robiła rosół. Akurat chciała wczoraj zrobić, zrobiła. No i poszła sobie po marchewkę. Wyrwała. Taką małą, bo to było z przerzedzania. Mamy takie miejsce, gdzie mamy ich bardzo dużo właśnie i Iwonka zerwała. Zerwała sobie pora. Małego, ale tych porów mamy dużo. My zrywamy sobie na bieżąco właśnie w razie potrzeby. Tutaj przyszła po cebulę, tutaj po coś, po coś. To jest wspaniałe, że osiągnęliśmy samowystarczalność żywieniową, jeżeli chodzi o warzywa. No chcemy mieć też kury, to nam się marzy. Też kiedyś będziemy takie kury mieli. No tutaj mnóstwo właśnie tych dyń rośnie. Jedna na drugiej w zasadzie. <laughs> Tutaj, tutaj, właśnie tutaj. No i tam jeszcze, tam jeszcze i tam. No a tutaj mam taką największą. Dynki, dynki, dynki. Dziękuję Wam, że mamy dzięki Wam właśnie wspaniałe życie, że możemy robić to, co lubimy. Iwonka ma swoje kwiatki, ja mam swoje warzywa. Jestem niezależny, bez żadnych współprac. Też się z tego powodu bardzo cieszę, że mówię to, co myślę, coś mi się podoba, coś mi się nie podoba, to właśnie o tym mówię. I to jest coś wspaniałego, taka wolność. Ja nie mówię, że kto współpracuje z firmami, ten no źle robi, bo to są bardzo duże pieniądze i tak dalej. I też można reklamować produkty, które nam odpowiadają, ale ja wybrałem po prostu taką drogę. No a te zbiory warzyw dyniowatych to widzieliście tylko z tego pola. To było pole, gdzie były same no, najgorsze rozsady. To, co mi zostało. I powiedziałem, że to będzie rosło i rośnie. Że nawet jak jest właśnie taki moment, że to jest bardzo kiepskie ten, że to da radę. Więc warto dążyć do własnych marzeń, nie warto się poddawać. Choćby na przykładzie tych warzyw, które były kiepskie. Tutaj są na przykład takie buraki, które zostały w No w większości zjedzone przez zająca. Zając wszystkie liście obgryzł. One odrosły, one teraz wyglądają bardzo ładnie, mimo tego, że posadziłem je dosyć późno też. To znaczy wysiałem, bo siałem nasiona i one odbiły, one rosną. Więc 2 lata po zakończeniu pracy, jak to wszystko potrafi się zmienić, mnóstwo zwierząt wokół, bociany, sarny, kury wokół też chodzą, bażanty. To jest coś niesamowitego, bardzo Wam jeszcze raz za to dziękuję. Nie będę tego przedłużał, po prostu chciałem podzielić się z Wami tą moją radością. Jeszcze Wam to pokażę, jakie arbuzy tam rosną, przepiękne. No już ze 2 czy ze 3 mają po kilkanaście kilogramów, albo i więcej. Malinki posadziłem, już rosną. Proszę sobie zobaczyć. Osiągnęliśmy więc w pierwszym roku wystarczalność żywieniową, to znaczy na ranczu też była ta samowystarczalność w sporym stopniu, ale teraz jest jeszcze w większym. Samowystarczalności żywieniowej, jeżeli chodzi o mięso, to nie osiągniemy, bo jak będą u nas kury, to one będą do starości, tylko będziemy korzystali z jajek. Mamy piękny sad, ponad 100 różnych drzew owocowych. To jest też warte podkreślenia, że tutaj są drzewa, które są mało znane, nieznane. Tutaj jest na przykład, nie wiem, 5 jabłoni, ale jest też na przykład świdośliwa, jest też morwa, jest też śliwo morela, jest też choćby urodlin, jest też kaki, jarzęby jadalne są, orzechy włoskie, kasztany jadalne, grusza azjatycka, odporna na rdzę gruszy, nie trzeba jej pryskać. No i naszą różową beczką, która z nami jest od początku, podparłem te jabłuszka. Były to mocne ulewy u nas, nie poddajemy się. Robimy dalej to, co nam najbardziej frajdę sprawia. Te nawałnice były i tak dalej. Bardzo trudny rok dla warzyw, dla owoców, dla roślin ozdobnych, ale się nie poddajemy, bo warto robić to, co się kocha. Co warte podkreślenia, mamy kuchnię na drewno. To jest coś też niesamowitego. Można się ogrzać, można posiedzieć właśnie przy takim drewnie, można zrobić sobie jedzenie, to też jest niesamowite. Więc w jakimś stopniu jesteśmy niezależni, jeżeli chodzi o ogrzewanie. No mamy też ogrzewanie na prąd, mamy fotowoltaikę. No to, czy to jest opłacalne i tak dalej, to już jest inny temat, ale dążę do jak największej właśnie samowystarczalności. To jest też wspaniałe, że ten sad, że te różne też krzewy owocowe, drzewa owocowe, krzewy owocowe, że one nam dadzą plony w różnym czasie i różne plony. To jest też wspaniałe, że w kolejnych latach, jak to wszystko się rozrośnie, bo już coś tam, jakieś plony są, ale to jak będzie jeszcze, jeszcze lepiej, no to będziemy mieli plony praktycznie przez cały rok. I to świeże plony, o to mi chodzi. Bo z warzyw to można mieć jarmuż sobie zostawić na zimę, pory sobie zostawimy, więc tam też będą świeże plony prosto z pola zimą. Ale też jeżeli chodzi o rośliny owocowe, to też będą plony w zasadzie przez cały rok. Może nie do końca cały, ale w zasadzie cały. No i to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo serdecznie, dziękuję za te właśnie piękne chwile. Tak chciałem o tym powiedzieć. Następny filmik będzie informacyjny.
Ale no nie mogłem się powstrzymać, żeby o tym nie poopowiadać. Dziękuję Wam za uwagę, dziękuję za kupowanie moich produktów, za postawienie wirtualnej kawy, za całe wsparcie, za miłe słowa, za wszystko. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.